Ścigałeś uciekinierów jeszcze daleko na terytorium sąsiedniego hrabstwa, ale w końcu zgubiłeś trop w ciemnościach nocy. Tymczasem...
Rozbili pół tuzina moich patroli. Przecież to najazd na moje hrabstwo. Co ja mam teraz począć?
Uspokój się, Depus. Wszyscy prawdziwi rebelianci, jakich widziała ta ziemia, już dawno pouciekali za siódme morze. Twoi ludzie chyba dadzą sobie radę z paroma zasmarkanymi banitami. Jedź ze mną zapolować na jelenie, to zapomnisz o wszelkich troskach.
Ale oni są już tylko rzut kamieniem stąd. Przecież muszę coś zrobić.
No to wyślij tam niewielki oddział oblężniczy, który osłabi mury ich kryjówki.
Łatwo ci tak mówić.
Uspokój się. Zobaczysz, że gdy wrócimy z polowania, twój problem będzie należał już do przeszłości. Możesz mi zaufać. Wąż był niegdyś rządcą jednej z najbogatszych prowincji w kraju. Żył dostatnio i w luksusach, obficie bogacąc się na podatkach, które ściągał z poddanych. Kiedy król usłyszał o jego niegodziwościach, wysłał go do jednej z nowych kolonii. W trakcie którejś z pierwszych walk wąż zmierzył się z twoim ojcem. W wyniku tego pojedynku stracił oko. Tego dnia wąż przyrzekł sobie, że nie spocznie, dopóki ścięte głowy wszystkich członków twojej rodziny nie zostaną nabite na pale przed jego zamczyskiem. Twoi zwiadowcy donoszą, że znalazłeś się w pułapce. Nie masz dość zapasów, aby kontynuować marsz, ani licznego wojska, które pomogłoby ci przedrzeć się z powrotem. Jedyne wyjście to zostać tu, gdzie jesteś. Zwiadowcy wyszukali doskonałą pozycję obronną. Wyspę na szerokiej rzece. Jeden z twoich poruczników zaczął już budować tam bazę. Ziemia w sąsiedztwie rzeki jest bardzo żyzna. Skorzystaj z tego i załóż tam farmę pszenicy.
Wybierz miejsce na spichlerz. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Jakieś polecenia?
Potrzeba drewna. Potrzeba drewna.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Tak?
Potrzeba drewna. Jedyne słuszne podatki to brak podatków.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Taką mam dewizę.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości. Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku. Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Wyruszamy.
Nadchodzą nawały! Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Czekamy na rozkazy.
Za mało drewna, mój panie. Potrzebujemy więcej drewna.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy. Twoja popularność spada. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy. Tracimy trochę pieniędzy, mój panie. Twoja popularność rośnie. Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Czekamy na rozkaz. Wiadomość od szczura. Wkrótce będziesz się czołgał przede mną. Nie jesteś kimś, kto mógłby mnie pokonać. Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Tak? Łucznicy w gotowości. Potrzeba nam broni. Czekamy na rozkazy.
Sir.
Wojska szczura atakują. Odparliśmy ataki wroga. Czekamy na rozkazy. Mój panie. Wyruszamy. Tracimy trochę pieniędzy, mój panie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Czekamy na rozkazy. Tracimy trochę pieniędzy, mój panie. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Jakieś polecenia? Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Wiadomość od szczura. Przestraszony? Sławetne armie Duke'a de Pus zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia. Łucznicy w gotowości. Wojska szczura atakują. Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Tak? Ruszamy natychmiast. Wróg został pokonany. Łucznicy w gotowości. Wiadomość od szczura. Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą. Ach! Ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu. Jesteśmy zwycięzcami.
Udało ci się szczęśliwie przetrwać atak, a nawet przejąć władzę nad całym hrabstwem. Pył bitewny nie zdążył jeszcze dobrze osiąść, kiedy otrzymałeś wiadomość, aby jak najszybciej wracać do dowództwa. Byłeś przekonany, że tym razem lordowie docenią twoje męstwo.
Przeklęty głupcze! Cóżeś na Boga zdziałał najlepszego?
Prawdę mówiąc, to ja wydałem rozkaz prowadzenia dalszych wypadów zwiadowczych.
Tak, tak, ale nawet ty nie byłbyś tak głupi, żeby wypowiedzieć otwartą wojnę szczurowi.
Tymczasem do szczura dotarły wieści o utracie następnego hrabstwa.
To nie do wiary. Moje wojska są rozmieszczone w całej okolicy, a ja nic nie mogę poradzić na działania rebeliantów. Straciłem kolejne hrabstwo.
Nie zachowuj się jak mięczak. Mam przygotowany plan awaryjny. Wkrótce odzyskasz swoje hrabstwo, tylko mi zaufaj. Nieco później dotarła do ciebie wiadomość od szczura, który oświadczył, że nowo podbite hrabstwo zostało otoczone. Kiedy lord Wełnowór czytał na głos list, spoglądał na ciebie i na ser Długorękę jak nauczyciel na dwójkę niesfornych dzieciaków.